Dzień dobry. Dzisiaj mamy trochę temat EZO, ale tylko pozornie, dlatego że podłączenia są jednym z mechanizmów wymiany energetycznej, właściwie takim podstawowym mechanizmem wymiany energetycznej pomiędzy ludźmi. No też takim mechanizmem wampiryzmu energetycznego. I o tym na pewno chciałabym Wam powiedzieć. Jak wyjaśnię Wam dokładnie, na czym polegają te podłączenia i jak można je rozpoznać, to wtedy zobaczycie dokładnie, że to są takie sytuacje, które spotykamy w swoim życiu, tylko po prostu trochę nie mamy na to swojej nazwy. Dlatego dla mnie to jest fajny temat właśnie taki holistyczny, czyli dla tych z Was, którzy mnie subskrybują, wiecie, że ja jestem nie tylko psychologiem i seksuologiem, ale także zajmuję się rozwojem duchowym i właśnie łączę te różne elementy w spójną całość, mówiąc o człowieku w taki bardzo holistyczny sposób, więc dla mnie te podłączenia właśnie to jest przykład na to, jak pięknie nam się łączy psychologia z energetyką. Mam nadzieję, że wyjaśnię Wam to dobrze i będziecie potrafili rozpoznać to w swoim życiu, jakoś na to zaradzić i dobrze też zrozumieć ten proces. Co jeszcze? No na pewno chciałabym Wam wyjaśnić, czym są w ogóle te podłączenia, w jaki sposób je czujemy, co one dla nas znaczą. To jest negatywny mechanizm, który zawsze, kiedy mamy podłączenie z jakimś człowiekiem, jest dla nas negatywny, bez względu na to, co to jest za osoba. Wyjaśnimy sobie to dokładnie, dlaczego tak jest i jakiego rodzaju konsekwencje negatywne dla nas takie podłączenia niosą, w jakich obszarach są te konsekwencje, jak możemy je poczuć, jak możemy je zobaczyć, jak możemy je obserwować. No i na pewno będziecie czekali też na jakieś metody, sposoby na to, w jaki sposób te podłączenia można usuwać. Czasami jest to proste, czasami jest to bardzo skomplikowane i o tym też sobie powiemy. Pewnie też będzie sporo różnych dygresji, bo wiecie, że ja dygresje lubię, więc myślę, że odcinek będzie ciekawy. Zapraszam. Zanim przejdziemy sobie do podłączeń jako takich, chciałabym Wam pewne terminy czy pewne zjawiska trochę lepiej wyjaśnić. Po to, żebyście mogli zrozumieć tą sytuację, jakby rozumiejąc cały kontekst.
Nagrywałam już wcześniej przynajmniej dwa filmy, które w tej sytuacji mogą pomóc trochę bardziej zagłębić się w ten temat. I jeden film, wrzucam Wam tutaj też te linki, żebyście sobie mogli łatwiej do nich dotrzeć. Jeden jest na temat czakr, bo tutaj będziemy trochę mówić na temat właśnie czakr, ponieważ te podłączenia są właśnie do czakr, czakramów. Nagrałam bardzo szczegółowy film o w ogóle samym systemie czakr, czym on jest, za co odpowiada i nagrałam też, jakby tam znajdują się też informacje odnośnie każdej jednej czakry po kolei. Kolejny film, który też tutaj może Wam się przydać, to jest budowa systemu energetycznego, też tutaj wrzucam, w którym powiedziałam o tym, i to jest taka podstawowa, najważniejsza informacja, <clears throat> że system energetyczny człowieka można podzielić na takie podstawowe cztery części. To jest ciało fizyczne, ciało emocjonalne, ciało mentalne i ciało przyczynowo-skutkowe czy duchowe, a nazywamy je też duszą. Ten nasz system energetyczny tak naprawdę jest zbudowany z dużo większej ilości elementów, a tak naprawdę w pewnym sensie planów. Zaraz powiem, co mam na myśli. Wiecie, często się też pojawia taki termin, że człowiek jest istotą wielowymiarową i sądzę, że wiele osób tego nie rozumie. Nie wie w ogóle, co autor ma na myśli, mówiąc w taki sposób. Chodzi o to, że my istniejemy w kilku różnych wymiarach równocześnie. Ten wymiar, do którego mamy dostęp, to jest przede wszystkim wymiar fizyczny, to jest ta rzeczywistość 3D, trzywymiarowa, fizyczna, w której funkcjonujemy i jakby co do tego wszyscy mamy jasność, wiemy, że tak jest. To jest rzeczywistość, która jest dostępna naszym zmysłom, <clears throat> naszym podstawowym zmysłom i jakby dzięki tym zmysłom my się orientujemy w świecie. Widzimy coś, słyszymy coś, czujemy coś, czujemy też naszym dotykiem, czy też smakiem. Ale są też inne wymiary, w których my istniejemy w tym samym dokładnie czasie i mamy inne zmysły, które pozwalają nam orientować się w tych innych wymiarach. Na przykład istniejemy również w czwartym wymiarze, <clears throat> którego częścią, jakby najniższą częścią czwartego wymiaru jest astral. Mamy czasami podróże astralne podczas snu. My nie traktujemy trochę poważnie tych naszych doświadczeń takich poza fizycznością jako taką. Wydaje nam się, że jak śnimy, to to są jakieś takie projekcje naszego umysłu, przetwarzanie naszych doświadczeń zebranych w ciągu dnia. Czasem mamy prorocze sny, czyli nam się jakby tu włącza coś takiego, że o, może mam dostęp do jakichś treści, które kiedyś się wydarzą. No przecież czasami tak jest, tak, że jesteśmy w stanie w taki czy w inny sposób za pomocą swojej podświadomości dotrzeć do tego, co wydarzy się później. Mamy takie właśnie prorocze sny. No jakby podróżujemy w czasie, podróżujemy w różnych właśnie wymiarach i trochę tak nie traktujemy tego poważnie. Nam się wydaje, że to jest w ogóle jakaś fantazja. Tylko widzicie, no, cała sytuacja polega na tym, że wszystko, do czego mamy dostęp, to istnieje. Nawet jeżeli te sny to jest jakieś przetwarzanie różnych wydarzeń, które się wydarzyły w naszym życiu, to w pewnym wymiarze ta rzeczywistość rzeczywiście istnieje. Ona jest gdzieś umocowana. I to wszystko, czego doświadczamy w trakcie snu, ono gdzieś istnieje. W ogóle świat naszych emocji, nasze różne uczucia, nasze różne emocje, czasem one są w nas, czasem one nas blokują, czasem one się znajdują jakby pomiędzy fizycznością a czymś innym. Emocje czujemy w ciele, ewidentnie je odczuwamy w ciele, tak? Więc jakby no, wiemy, że one są, ale tak jak mówię, my w ogóle sobie tego nie wyobrażamy, że one w pewnej rzeczywistości istnieją. To samo dotyczy naszej części mentalnej, naszych myśli, naszych przekonań, naszych różnych doświadczeń, naszej idei, różnych idei, które tworzymy. Też nie podchodzimy do tego w ten sposób, że my coś produkujemy i to się nie rozpada. To gdzieś jest nasze przekonania na temat tego, jak funkcjonuje świat, jak my funkcjonujemy, co jesteśmy warci, na co zasługujemy, do czego mamy prawo, co za tym idzie, różne przysięgi, które składamy, różne śluby, które składamy, jakieś złorzeczenia, które my wysyłamy ludziom, ludzie wysyłają nam, jakieś nienawistne myśli, jakieś klątwy, tego typu rzeczy. Jakby my w ogóle nie mamy pojęcia na temat struktury tych treści i tak jak mówię, my tego nie traktujemy poważnie. Nam się wydaje, że to jest, było, minęło, gdzieś przeleciało i tak dalej. Ani psychologia się do tego w odpowiedni sposób nie odnosi, ani nauka się do tego w żaden sposób nie odnosi. Nie ma narzędzi, które to badają. Jest takie podejście kartezjańskie, newtonowskie do człowieka, że człowiek jest jakąś taką maszyną składającą się z jakiejś tam części, że świadomość jako taka jest wytworem umysłu, czyli umysł jest pierwszy, nie, że umysł jest wytworem świadomości i że w ogóle całe ciało fizyczne jest wytworem świadomości i manifestacją z tych wyższych poziomów na planie fizycznym, tylko że jest kompletnie odwrotnie. Powoli gdzieś dochodzimy do tego punktu, że jest trochę inaczej. Rozwija się duchowość. Powiedziałabym, że nawet w psychologii, która przede wszystkim zajmuje się tą częścią mentalną i częścią emocjonalną, trochę też ciałem, tak, bo są różne metody, które <clears throat> rozumieją to, że można dotrzeć do człowieka i można pomóc mu w transformowaniu różnych przeżyć poprzez ciało, takimi trochę tylnymi drzwiami, ja to tak nazywam. Jest cały szereg metod i one się rozwijają. Czasami pochodzą ze wschodu, czasami są gdzieś tutaj zbudowane w kulturze zachodniej. Na przykład Aleksander Lowen stworzył taką metodę właśnie pracy z ciałem i uwalniania traum, które gdzieś tam są zamknięte w komórkach naszego ciała, w pamięci komórkowej. Właśnie z wykluczeniem rozmowy, z wykluczeniem przeżywania poprzez rozmowę, przypominania sobie różnych treści, różnych historii i wchodzenia w emocje poprzez rozmowę, co ma miejsce na tradycyjnej terapii, ale właśnie poprzez ciało, poprzez wykonywanie różnych ćwiczeń. Nagle okazuje się, że my się kontaktujemy z jakimiś emocjami, my czasami nie rozumiemy tych emocji, nie wiemy w ogóle, na jaki temat płaczemy albo na jaki temat się złościmy, ale doświadczamy takiego uwolnienia emocjonalnego. Więc czy taniec intuicyjny, no jakby można by wymieniać, jest też taka świetna metoda TRE. Także jeżeli jesteście zainteresowani takimi metodami, to myślę, że spokojnie możecie sobie znaleźć w internecie, być może ja kiedyś też nakręcę taki odcinek, bo ja bardzo lubię taką pracę, bo dla mnie właśnie to jest holistyka. Jeżeli zajmujemy się przynajmniej tymi czterema częściami naszego systemu, ale właśnie jeżeli chodzi o duchowość, jeżeli chodzi o tą górną półkę, no to już tutaj psychologia po prostu nie za bardzo. Są pewni autorzy, którzy gdzieś tam się wybierali na jakieś takie wycieczki typu na przykład Jung i badał tematy nieświadomości, podświadomości, w ogóle jakby nieświadomości też zbiorowej, że coś takiego istnieje, były jakieś różne dowody, a nauka oczywiście lubi dowody, tutaj samo czucie i samo takie ludzkie, proste doświadczenie jakby jest niewiele warte, muszą być jakieś badania, muszą być jakieś dowody i tak dalej. Mam nadzieję, że swego czasu od tego odejdziemy. No, czy praca na przykład z hipnozą, to jest taka praca no, ewidentnie z podświadomością, czyli jakby wchodzimy w te takie rejestry duchowe, bądź też na przykład z psychodelikami, czy w ogóle z odmiennymi stanami świadomości, w ogóle różne metody wprowadzania człowieka w odmienne stany świadomości. Więc powiedzmy, że jakoś tam penetrujemy tą część, żeby zobaczyć człowieka w całej jego pełni. Nie tylko mental, nie tylko emocje, ciało, tak jak mówię, ale również tą część duchową i jakby różne stany naszej świadomości. Podświadomość, świadomość, nadświadomość. No i tutaj znowu tradycyjnie już teraz, żeby ten filmik nie był za długi, tak na dzień dobry i Was nie zniechęcił, to w tym momencie zrobimy sobie przerwę. Jeżeli jesteście zainteresowani obejrzeniem całego materiału, to zapraszam Was do siebie na stronę i tam możecie zobaczyć cały odcinek. W bardzo łatwy sposób. Pod spodem macie link, wystarczy w niego kliknąć, przekieruję Was bezpośrednio do mnie na stronę i będziecie sobie mogli jak w telewizji wszystko obejrzeć. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i jeżeli do tej pory tego nie robicie, to oczywiście zapraszam do subskrybowania mojego kanału.